Outsourcing jest oddaniem w pewnych obszarów działalności firmy w ręce ekspertów. Arval Polska jest to firma z grupy B N P Paribas. W tej chwili to jest ponad dwadzieścia pięć lat doświadczenia w zarządzaniu i finansowaniu flot samochodowych naszych klientów. Działamy w dwudziestu pięciu krajach, w Polsce działamy od piętnastu lat. Arval to siedemset tysięcy samochodów zarządzanych na całym świecie. To prawie szesnaście tysięcy samochodów zarządzanych w Polsce, także liczby pozwalają nam nazwać się ekspertem. Poza tym najważniejszymi wartościami dla firmy Arval to jest na pewno zaangażowanie, to jest ambicja, to jest proaktywność, to jest na pewno transparentność i kreatywność. I tym staramy się kierować we współpracy z naszymi klientami. Warto tutaj być, warto edukować rynek, pokazywać, że są różne formy finansowania, że jest również wynajem długoterminowy samochodów służbowych. Outsourcing się opłaca.